Z panem Tomaszem i z panią Mirą Modelską Creech pod miejscem, gdzie teraz znajduje się Muzeum Ziemi Otwockiej, a w latach 50. została tutaj zbudowana willa dla Jakuba Bermana.
Będziemy to sprawdzali, ale prawdopodobnie pan Berman dawał upust tutaj swoim sadystycznym możliwościom i są osoby, które twierdzą, że w okolicznym lesie, który pani Anna za chwilę pokaże, zostało zamordowanych i pochowanych około 300 kobiet. Dziękuję.
Tak. Niekoronowany król Polski, no jednak miał wielkie poczucie i smak, bo aleja prowadząca do, to jest taki pałacyk, dwór, właściwie dwór, aleja prowadząca jest dwa razy szersza niż stosowało się w polskich dworach. I jest pałac Katarzyny Wielkiej, Kuskowo, i bardzo ten teren przypomina mi ta aleja i to otoczenie, ten las właśnie Kuskowo. I to jest połączenie sadyzmu i bandytyzmu, ideologii bolszewickiej, która tak naprawdę wyrasta z filozofii, z różnych filozofii żydowskich, połączenie z właśnie przejmowaniem dworów, pałaców, gustu, organizacji parku i tak dalej. Jednym słowem, przejmowanie wszystkiego od tych, których się później mordowało. I to właśnie na tym polega bolszewia, że nic się nie tworzy, nic się nie produkuje, tylko przejmuje się. To jest tak zwane ideologia wrogiego przejęcia przy jednoczesnym braku umiejętności stworzenia czegoś samemu, ale wszędzie tam, gdzie się nam podoba, przychodzę, morduję właścicieli i rozsiadam się na ich tronach. I to jest cała ideologia bolszewicka.
Berman bał się o swoje życie i miał tu kilku ochroniarzy i nawet podobno dwóch z nich spało razem z nim w sypialni. Tak bardzo bał się o swoje życie.
No bo oczywiście on wyniósł ten styl życia z Moskwy i była kiedyś taka wizyta, którą na przykład Dzierżyński złożył Leninowi. Wszyscy nosili broń ze sobą, więc złożył Leninowi. W pewnym momencie z czymś się nie zgodził z Leninem. Lenin wyciągnął pistolet, a Dzierżyński zrobił to szybciej i powiedział: nigdy nie zaczynaj ze mną, bo ja jestem od ciebie dużo szybszy. Więc ci koledzy tak ze sobą byli. A teraz, kiedy Mołotow przyjechał do Białego Domu, to przyniósł ze sobą kiełbasę w szarej torebce i pistolet. Więc kiedy spał w takim no, pomieszczeniu, gdzie sypiali goście przyjeżdżający do Białego Domu, <clears throat> było to oczywiście w czasie, kiedy Roosevelt był prezydentem, do Mrs. Roosevelt przychodzi służąca i mówi, co mam robić, jak mam zrobić łóżko Mołotowa, bo on tam w brązowej torebce ma kiełbasę i poszewki są bardzo przetłuszczone, a z drugiej strony ma pistolet. Jak ja mam przesłać to łóżko? A Rooseveltowa powiedziała, nie ruszaj, nie prześciełaj. No, a na wszystkich zebraniach pił tylko wodę, bo bał się, że zostanie otruty. A jest Muzeum Gorkiego w Moskwie w takiej pięknej willi Rebuszyńskiego. I w tej willi właśnie mieszkał, dostał tą willę od władzy sowieckiej Gorki, który był, no, uchodził za sztandarowego pisarza rewolucji. I kiedy zwiedzałam tą willę wiele, wiele, wiele lat temu, prawda, tam w latach, nie wiem, 60., to jedna z tak zwanych tych, no, obsługi, bo to było Muzeum Gorkiego, podeszła do mnie i powiedziała, ty inostranka, tak, kto? Polaczka, aha. Его отравили, его Stalin отравил грибами. To, czyli został otruty grzybami. Czyli mordowanie było normalne, wręcz naturalne w kręgach bolszewików, to co dopiero z wrogami.
Serdecznie dziękuję. Będziemy już jechać, bo jak Państwo widzą, jest bardzo zimno.
Tomek, Tomek, Tomek.